Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko, to wybaczcie za moje włosy odstające, ale jak są wymyte, to zawsze tak jest, <laughs> wiadomo, kobiety wiedzą, o co chodzi. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, tutaj czasami dostaję takie informacje i tutaj nie biję do nikogo, żeby nie było. Po prostu tylko chcę Wam powiedzieć taką rzecz, że ktoś mi zadał pytanie, skoro wiesz, mówi, że pochwycenie będzie w tym roku, czy tak nawet nie powiedziałam, tylko łudzę się, że tak będzie, mam taką wielką nadzieję i chciałabym to, to po co poszłaś na studia? Słuchajcie, nawet jak pójdę na studia, a już byłam na zjeździe, byłam, słuchajcie, na zjeździe, jak mi pamiętam, wtedy się właśnie, pamiętacie, śniło, że byłam na zjeździe, więc byłam, znaczy śniło, no, to normalne, że będę na zjeździe, to nawet nie musiało mi się śnić, ale w tym czasie wcześniej, kiedy wiedziałam, wierzyłam, że będzie w jakiś sposób też wcześniejsze pochwycenie, jak to zawsze każdy łudzi się, że każdego dnia będzie. Po prostu już myślałam, że nie pojadę nigdzie na żadne studia i nigdzie w ogóle takiego nic nie będzie, a wtedy mi się to właśnie przyśniło, że jednak jeszcze zdążę pojechać. Więc nawet jak pojechałam i pojechałam tylko na chwilę, żeby komuś powiedzieć, a tam mówiłam już o Panu Bogu oczywiście o sobie, bo zawsze komuś tam powiem. Nawet tej pani, która była też, dawała wykład, powiedziałam pewną rzecz po prostu o tym, że no, czytam po prostu Biblię i że podziękowałam tam po prostu za pewną jej rzecz, że nie musiałam, że tak powiem, czasami, wiecie, jak czasami tak jest, że ja byłam kiedyś już na studiach i miałam filozofię i tam po prostu było, że koleś mówi po prostu, że Boga nie ma, że to, że tamto, że ten mówi tak i wiecie, i czasami niektórzy są nie są obiektywni, idą po prostu na jedną ze stron, albo w tą i w tą. I to jest naturalne, bo tak każdy z nas jest tak stworzony i tak będzie, że tak po prostu tak to będzie wyglądało. A ta pani, która właśnie była z filozofii, była dla mnie szokiem, bo mimo wszystko myślałam, że będzie mówiła, że Boga nie ma, tych innych i będę musiała konfrontację zrobić, bo zawsze oczywiście jak Bóg, coś tylko ktoś mówi o Panu Bogu źle, zawsze. Jak tylko powie coś od razu, że tylko Boga wina albo coś i zawsze się muszę uruchomić. Nie ma bata, że się nie uruchomię, zawsze muszę się uruchomić, powiedzieć, że zawsze ludzie obwiniają Pana Boga, zawsze go obwiniają. Że po prostu On jest taki i taki, dlaczego, co On pozwala na to, że są choroby, na to i takie inne rzeczy. Gdyby tego nie było, byśmy nie wiedzieli, co to jest smutek, byśmy nie wiedzieli, co to jest miłość, współczucie, empatia i w ogóle, więc to musi być. Bo dzięki temu uczymy się tych uczuć i tych nie emocji, tylko w sensie emocji też, ale tego, by dzięki temu pokazać, jaki Bóg właśnie ma serce, że On współczuje mimo wszystko. Ale ludzie nie rozumieją tego, że to robi praktycznie też diabeł w ogóle ogólnie, tak? Że każdy ma wolną wolę i każdy robi jak chce.
Więc każdy robi, uwierzcie, naprawdę jak chce. Więc tutaj kwestia powiedzenia, że to Boga wina, to totalnie się ze mną tak kłóci, że nie mogę tego nigdy słuchać. I dlatego myślałam, że powiem zaraz, już będę musiała się kłócić, w sensie kłócić, no powiedzmy bronić swojego zdania, nawet nie mojego, tylko po prostu bronić Boga, bo Bóg się sam zawsze tak obroni, tak zawsze. Nawet się on nie musi obronić, bo czasami, jak wam mówię wiele razy, ja to wiele razy też odpuszczam, nie ma sensu się bronić, bo to i tak nic nie da, zwłaszcza jeżeli chodzi do ludzi, którzy w ogóle są, wiecie jak to są. Ale ja mimo wszystko zawsze mówię, żeby też ludziom uświadomić, że gdzie jest w takim razie diabeł, skoro wszystko Bóg robi. Bóg robi dobre i złe, a co w takim razie w ogóle robi diabeł? Jego już nie ma, on nic nie robi, on tylko sobie leży i tylko patrzy, spija sobie kawkę, tak? No nie jest to tak. I dlatego, <clears throat> jak mówiła tu o rzeczach, które przypomniała mi, gdzie ja to wiedziałam już oczywiście, ale o tym mało się mówi w ogóle w kręgach chrześcijańskich, by nie kłamać, by nie oszukiwać, by być moralnym, etycznym, ale oczywiście z Bogiem, z Jego tutaj, w jego tutaj łasce i w ogóle. <clears throat> A mało się o tym mówi się cały czas tylko o Bogu, że jest miłościwy, że albo z drugiej strony przegięcie, że tylko kara i tak dalej, i tak dalej, a zero w ogóle takich, naprawdę to, co ona mówiła, wszystko dla mnie, ja wiem, że powtarzam się, to może to już któryś z kolei raz już po prostu o tym mówi. Ale do czego tutaj dążę? Do tego dążę, że nawet jak już pojechałam tam i mówiłam tej osobie, po prostu mówiłam tej osobie jednej czy drugiej, czy zawsze nawet jakieś, nawet tam, słuchajcie, nawet było psychologia rozwoju dziecka, wiadomo, jak się dziecko rozwija i w ogóle, bo ja tam studiuję pedagogikę, to powiem Wam, że tam jest oczywiście o tym, że to dochodzi do tego, że normalnie dzieci w wieku 3 lat dotykają swoich genitali i to jest naturalne, że masturbację sobie robią. No po prostu, no nie mogę, jak ja tego słuchałam, to normalnie nie mogłam w ogóle, nie? I to jest dla mnie niepojęte, ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Oczywiście dotyka się dziecko, coś tam dotyka się, to jest takie naturalne, może to takie nie miejsce na kanale o tym, ale to jest też naturalny objaw naszego tutaj ciała, gdzie wiadomo są procesy, gdzie dziecko poznaje swoje ciało, co to jest, jak to wygląda i w ogóle. I chyba to każde dziecko chyba ma i każdy chyba tak chyba robił. Ale nie w sposób taki, że nawet robi to nieświadomie czasami. Więc wiadomo, nieświadomy grzech to nie grzech. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nigdy nie będę mówiła dziecku, że to, co robić ma masturbacja, że to jest dobre, bo to jest złe. To, że popędy seksualne są, to każdy w jakiś tam sposób to ma, bo one są po coś dane, żebyśmy mogli, wiadomo, współżyć, że tak powiem, z mężem i żoną. To są takie tutaj teraz ostre, co wam mówię, dla kogoś to może być takie zdziwko, ale to taki jest naturalny jakby objaw, że to wiadomo, no skąd dzieci przecież są. I powiem wam, no, że Bóg po coś to stworzył, ale nie, żebyśmy robili to jak zwierzęta. Bo zwierzęta właśnie mają taki popęd seksualny, który po prostu ich popędza, że to musisz to zrobić i koniec. To jest właśnie zwierzęce, ale to my jesteśmy ludźmi, więc my nie musimy tego robić. Mamy możliwość powstrzymania się od tego, by to Bogu oddać. I róbmy to jak najwięcej się da. I wiem, że czasami są sytuacje, że no czasami nie możemy się powstrzymać, na przykład, nie wiem, od jedzenia słodkiego, od wypicia kawy, od grania w telefon, obejrzenia jakiegoś serialu. Są to rzeczy, które ciągną nas. Tak jak te popędy tak samo różnego rodzaju, no te seksualne i inne, ciągną nas do tych różnych rzeczy. Mnie nie ciągną do tego, oczywiście, żeby była jasność, bo ja ciągnie to każdego człowieka w takim jakimś wieku, którym tam ma, do popędów seksualnych, takich właśnie pornografii, po prostu masturbacji, zwłaszcza to oczywiście niestety mężczyzn, ale kobiety i też, ponieważ to jest no, tutaj ten świat, w którym żyjemy, ale chcę do tego odpowiedzieć, że to było bardzo dla mnie takie, nie mogłam tego w ogóle słuchać, co tam oczywiście tylko wspomniała, więc wiadomo, mam też inny punkt, który wiadomo, oczywiście no rozumiem z jakiejś z innej strony, ale o tym nie ma co mówić tutaj i dalej w to wchodzić. Po prostu wiemy, co to jest, że to jest złe. Tak samo jak cudzołóstwo przed ślubem jest też złe, czyli seks przed ślubem jest zły. Gdy ktoś to będzie mówił mi cały czas, że to jest naturalne i że mogę tylko wziąć ślub, że tak powiem, powiedzieć, że to jest mój mąż, moja żona i koniec, już jesteśmy mężem i żoną. Nie, to nie jest tak. Bóg powiedział, dał prawo po to, które, żeby je stosować, by też ludzie widzieli, że ten ślub po prostu jest prawnie, żeby później nie było żadnych niedomysłów. No skądś to się jednak się wzięło, żeby jednak było te, znaczy nie cudzołóstwo to ogólnie w ogóle jest tak naprawdę do męża i żony, a wszeteczeństwo to się nazywa, jako mieszkanie z mężem, chłopakiem przed ślubem i współżycie. To się nazywa wszeteczeństwo tak naprawdę. Bo cudzołóstwo to jest inaczej cudze łoże, czyli cudze łoże, czyli cudze łoże, które nie jest twoje, czyli idziesz do innego łóżka z innym facetem, inną kobietą i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie na dzisiaj ten temat, tylko tak tutaj jakby Wam wspominam. Jak ja wierzę, jak ja widzę to oczywiście tutaj w Biblii, do mojego tutaj jakby doświadczenia. Wiem tylko to po prostu, że Bóg nawet w ostatniej minucie mamy dalej, na przykład szyję coś, w minucie, w innym momencie mogę kogoś spotkać, komuś coś powiedzieć Panu Bogu i on może się nawrócić, może taka być rozmowa, że on już jest gotowy, nawróci się i już on idzie po prostu do Pana Boga i pochwycenie jest. Także naprawdę ktoś mówi, że i naprawdę to nie mówię tego złym słowa, tego słowa znaczeniu, że mówię teraz, że komuś tam dokopać, że coś tam, coś tam, a po prostu daję tylko taką tutaj, fajnie nam się tu rozmawiała właśnie z takim jednym tutaj panem, chłopakiem, że właśnie po co poszłam na studia i ja odbieram to jako tak, na taki pozytyw, w sensie takim, nie, że ktoś się tam mnie się czepiał. Kiedyś bym to odebrała inaczej, naprawdę ewidentnie, a teraz po prostu całkowicie mam inne myślenie i w ogóle odbieram nie wszystko jako atak, tylko normalnie jako po prostu rozmowa. Bo kiedyś naprawdę to jest takie mega ciężkie, że słuchajcie, w doświadczeniach ludzkich ludzie w większości odbierają coś jako atak, ponieważ nie są zmienieni, nie mają po prostu zmienionego swojego życia i swojego wnętrza, a tego wszystko z doświadczeń, które kiedyś mieli, byli po prostu poranieni, odbierają to jako atak, non-stop, tylko atak, a tak nie jest. Dlatego jestem tam, a zdecydowałam o tym w październiku, że tak powiem, i dlatego od października poszłam. I Bóg zawsze kroczy z nami, ale też nas popycha w różne miejsca, byśmy tam też służyli. Ja cieszę się wtedy właśnie, że powiedziałam tej takiej jednej dziewczynie właśnie o tym, no, że ta babka powiedziała o tej masturbacji. No totalna katastrofa. No jak można dziecku mówić, żeby masturbowało się? No to totalna katastrofa, słuchajcie, jest, no. A tak do tego tu wszystko zmierza, żeby to normalne było, żeby właśnie tutaj właśnie, żeby to robić, to jest normalny objaw, bo nikt nie czyta Biblii z tych ludzi. I jeżeli by ktoś tak właśnie tak będzie mówił ogólnie, to ja powiem, wie pani co? Ja tam będę starała się o tym oczywiście tu mówić, żeby taka sytuacja miała miejsce. No ja uważam inaczej. Jeżeli Biblia mówi o tym, że to grzech, to jest to grzech. Więc jak możemy tutaj zaprzeczać, jeżeli mówimy o, tak, jeżeli mówimy o kradzieży, że to jest złe, tak, jeżeli mówimy że o kradzieży to po prostu to jest złe, to dlaczego nie o masturbacji, która jest zła? Bo nie ma stricte słowa o masturbacji, słowa nie ma tego użytego, więc nie ma jakby, wiecie, stricte jakby przytoczonego tego fragmentu, ale 10 przykazań jest stricte napisane, tak? Ale jest też, dlaczego jest to złe? Ponieważ to jest jakby ta część dolna jest przeznaczona dla męża i żony. Nie do własnych zachciewajek. Jest to po to, byśmy my mogli razem z mężem robić to i tamto, i z żoną. Tak? To jest takie dogadzanie sobie, czyli inaczej po prostu w każdy sposób można sobie dogadać w różnorodny sposób. Mówię, jeść sobie różnego rodzaju rzeczy, gdzieś tam nawet wyjazdy, wycieczki, to jest też tego jakby dogadzanie sobie, a to już nie ingeruje w twoje ciało, w sensie takim, że... Jak to wytłumaczyć wam, żebyście <laughs> wiedzieli, o co chodzi.
Po prostu jest to rzecz, która jest przeznaczona tylko dla męża i żony. Po prostu. Nie da się tego inaczej już jakby do końca wytłumaczyć. Jeżeli nawet sam czujesz w Duchu Świętym, że jak ktoś oglądał, że tak powiem, pornografię, porno, jakieś tam, wiecie, te takie niezbyt dobre filmy, już coś się czuło, że coś jest nie tak. Duch Święty też ci pokazuje, coś jest nie tak. Więc nawet jakbyś o tym nie wiedział, że to nawet byłby, powiedzmy, grzech, ale ty już czujesz od początku, że coś jest nie tak. Tak? Więc ta sprawa jest intymna oczywiście dla nas, dla każdego z nas, ogólnie wiadomo, bo to jest nasze ciało, nasza tutaj fizjologia i w ogóle, ale ona jest przeznaczona tak samo jak intymna rzecz dla naszego męża i żony. Tak samo jak nasza intymna relacja z Bogiem jest tylko przeznaczona dla Niego, ona nie będzie dzieleniem się z innymi. Czyli po prostu ty musisz wiedzieć, że to jest po prostu złe, no. Musiałabym nad tym się jakby tak, słuchajcie, teraz tak wyszłam po prostu z konopi, tak wyszło spontanicznie, naprawdę nie przygotowywałam się tego, by o tym mówić. Ale widocznie może miałam o tym mówić, nie wiem. Bo to tylko, że to mówiłam na temat tego właśnie z tych studiów, które miałam, że po prostu naprawdę na tym, tutaj jakby nad tym będę chciała jeszcze może ogólnie bardziej nad tym się skupić. Może skupić to może nie duże słowo, ale żeby to zobaczyć, bo mało się o tym mówi. I to wielokrotnie bardzo mi to ciążyło wiele razy na przykład w kościołach, że ludzie, pastorzy, nie pastorzy, w ogóle o tym nie mówią. Może mówią to między spotkaniami, między może damskie to kobiety mają swoje, ale też nie słyszałam nigdy o tym, by tak samo kobietom też oczywiście mówić o takich rzeczach, że tak powiem, stricte osobiście, żeby na spotkaniach po prostu o tym mówić. A kobiety też mają w większości z tym problem. I mało się o tym po prostu mówi, bo to powiedzmy odejdzie. Tak, o fajkach się mówi, bo to nie jest takie intymne, tak? Tylko o fajkach się mówi, o alkoholu się mówi, o jakichś uzależnieniach się mówi, ale o tym się nie mówi w ogóle wcale. I to jest takie też złe, no bo mężczyźni o tym więcej wiedzą, czasami wiadomo, mają z tym większy problem niż kobiety, ale kobiety też chyba z tym, wiem, że chyba z tego, co słyszałam, też z tym miały i mają problem. Więc taką też pożądliwością do ciała, że mają tak samo też do mężczyzn na przykład, że po prostu no, patrzą na faceta, ja może takiego nie miałam akurat, ale no, patrzą na faceta i już od razu myślą, co ona będzie po prostu z nim robiła. Więc to też jest, wiadomo, bardzo mi się wydaje, że ciężkie. I dużo kobiet też to słyszałam, że ma. Więc w ogóle nie miało w ogóle być o tym, w ogóle kompletnie mówię Wam, miało być o czym innym, ale tak wyszło, jak wyszło. Także powiem Wam tak, no na pewno tutaj ogólnie trzeba po prostu pilnować siebie. Pilnować siebie, modlić się o Bożą łaskę, Bóg to zabrał, Bóg na to, uwierzcie mi, to Bóg naprawdę to zabierze.
Diabeł zawsze będzie nas atakował w ten sposób. Zawsze, bo to jest niby przyjemne, niby takie fajne, a tak naprawdę to jest po prostu potem. I później, nie wiem, czy wy tak samo wiele razy, jak zrobicie jakiś grzech, potem mieliście jakieś potem wyrzuty sumienia, że jednak po prostu coś było nie tak, więc po co mieć te wyrzuty sumienia? Po co to mieć? Od razu lepiej, zanim, jak wiesz, jakie masz wyrzuty sumienia, to chyba lepiej pomyśleć przed tym, że znowu będziesz miał wyrzuty sumienia. Więc zastanów się właśnie, czy to robisz, czy nie, cokolwiek by to nie było. Po prostu by tego nie robić po prostu, tak? Więc dlaczego poszłam na studia? Dlaczego pracuję jeszcze? Dlaczego się myję jeszcze? Dlaczego jeszcze śpię, leżę? Dlaczego jem? Dlaczego chodzę na rower? Chociaż na rower nie chodzę, a taki daję przykład. Dlaczego chodzę na spacery? Chociaż też mało chodzę. <laughs> Albo dlaczego jeszcze kogoś uczę matematyki do matury, kiedy matura będzie w maju? A czemu w ogóle je uczę korepetycji? Nie wiem. Po prostu takie jest życie. I mimo wszystko wiem, że relacje tutaj, które mam z tymi osobami z korepetycji, a mam trochę tych osób, to powiem Wam, że one wychodzą, te osoby bardzo takie szczęśliwe w tych tutaj relacji, które mamy. I za jakiś czas wiem, że one widzą, to jest najlepsze, słuchajcie, te osoby widzą moje relacje na moim Facebooku. I widzą, że wiele razy daję jakieś właśnie wersety z Biblii. Że daję po prostu jakiekolwiek myśli swoje, które właśnie teraz nawet tak samo też tu udostępniam, bo wierzę, że one dzięki temu też się nawrócą do Pana Boga. I to jest takie naturalne, spontaniczne, że po prostu te osoby, chciałabym bardzo, by oddały swoje serce Jezusowi. Nie mogę stricte mówić tak bezpośrednio do nich o tym, tak jak w szkole też niby nie można o tym mówić, ale zawsze można powiedzieć, gdy ktoś sam zapyta o to. Dlatego ja zawsze coś wspomnę o Panu Bogu, a one, te osoby po prostu wtedy jakby coś chcą, wtedy właśnie wtedy to jakby się wtedy o mnie pytają, wtedy pytają się po prostu mnie, a o co z tym Bogiem chodzi na przykład. I ja wtedy dopiero mogę coś tam powiedzieć. I są tam różne sytuacje. Także powiem Wam, no Bóg naprawdę daje nam jeszcze szansę. Dzisiaj wstałam i podziękowałam jak nigdy, bo mało tak dziękuję, po prostu, bo zawsze dziękuję, ale podziękowałam, że mogłam dzisiaj wstać, że mam nowy dzień, który może mnie zmienić, który może dodać mi nowych jakichś doświadczeń, który może znowu kolejny raz mnie zmienić na jakąś stronę, który też zmienia mojego męża, bo jak rozmawiamy ze sobą w różny sposób, to zawsze jakaś zmiana jest, słuchajcie, zawsze jakaś nauka jest, jakieś podjęcia różnego rodzaju działań, które mamy, że możemy zmienić po prostu, coś zrobić lepiej, coś niestety nam nie wyjdzie, ale dzięki temu wtedy możemy Panu Bogu dać chwałę, że jednak udało się po prostu coś zmienić, no znowu, że staramy się. Ale też tu czytałam oczywiście taką rzecz, że oczywiście nie jesteśmy w stanie zmienić, jak to się mówi, że to nie chodzi o to, żeby to zmieniać się swojej sprawiedliwości, być sprawiedliwym, tylko być sprawiedliwości Bożej. Że tu nie chodzi teraz o to, będzie się starała tak bardzo, żeby uczynkowo podać mu, pokazać mu, że zależy mu na tobie i teraz uczynkami to będziemy się starać, że jesteśmy tacy fajni i w ogóle super ekstra. Nie jest tak. Więc to naprawdę, słuchajcie, po prostu musimy naprawdę no, zmienić to. Zmienić to takie myślenie.
Że damy sobie radę sami i będziemy, o, teraz zrobiłam to i to i to i teraz Bóg na pewno jest ze mnie zadowolony. Bóg jest z siebie zawsze zadowolony mimo wszystko. I o tym będzie oczywiście kolejny filmik, bo wzruszyłam się aż myśląc o tym, to było coś pięknego. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Mamy tu jeszcze czas, więc go wykorzystujmy. Nie na siedzenie i narzekanie i ględzenie i plotkowanie i tylko nic nie robienie, ale coś róbmy dla Pana Boga, bo On powiedział, że On znajdzie nas przy naszej pracy. Tak jak jest, dwie mleć będą, jedna będzie zabrana, druga zostawiona. Mleć to po prostu praca, której po prostu będziemy. Dlatego ja mówię, że nie będzie pochwycenia ogólnie w jakieś święto, tylko dla mnie osobiście będzie po prostu w zwykły, normalny dzień. Ale mogę się mylić. Niektórzy mówią, że właśnie w święto i tak dalej, i tak dalej. Ale gdyby tak było, wtedy by wszyscy wyczekiwali i oczekiwali, że tak będzie. A ja wiem, że to będzie zwykły, normalny dzień. Zwykły, normalny dzień. Chociaż są sytuacje, że też słyszałam, tam czytałam, że podobno właśnie Jezus, jakieś wydarzenia, które były różnego rodzaju ważne, działy się właśnie w święta. Dlatego potem od tych właśnie rzeczy są też... No ale na początku przecież pierw nie było świąt, dopiero później były te święta właśnie od tego dopiero wydarzenia. Więc ja myślę sobie, że pierw będzie pochwycenie, a dopiero później będzie jakieś wydarzenie. Także tutaj dzisiaj tak trochę może i także widzimy się w kolejnym filmiku, chyba że widzimy się już w powietrzu. Dzisiaj tak tu sobie szłam, Wam powiem, i odprowadzając dziewczyny do autobusu i widziałam takie bardzo niebo fajne, takie się robiło, bardzo szybko jasne. To będzie, słuchajcie, wyobraźcie to sobie, jak to będzie wyglądało. To będzie takie coś, że normalnie tak zrobi się mega strasznie jasno od razu, zaraz. I tak tutaj my szłyśmy, takie byliśmy zdziwione, bo zawsze przeważnie ciemno jest z samego rana teraz ogólnie, nie? Ale naprawdę było jasno już dużo. Więc ja wiem też, że to, co tutaj, uwierzcie mi, te chmury, co są, one po prostu nie są tak od siebie zrobione. No, wiecie, o co mi chodzi, tak to już nie będę o tym mówiła. Dobra, do zobaczenia, widzimy się w kolejnym filmiku, jak coś, chyba że w powietrzu się widzimy i do usłyszenia. Bye. Z Bogiem.